Wrzenie w Platformie. Wieczorem spotkanie z Budką. Sławomir Neumann o sytuacji w Platformie. Dziś w PO jest za dużo emocji, a za mało chłodnej głowy, ocenił Sławomir Neumann, zapewniając, że chłodna głowa wróci. Róża Thun poinformowała w poniedziałek na Twitterze, że opuszcza szeregi Platformy Obywatelskiej. Europoseł wskazuje, że kroplą, która przelała czarę goryczy, było wstrzymanie się w głosowaniu nad zasobami własnymi Unia Europejska, czyli Funduszem Odbudowy. Odejście Thun to nie jedyne problemy PO. Przypomnijmy, że Paweł Zalewski oraz Ireneusz Raś zostali w piątek wykluczeni z Platformy Obywatelskiej na wniosek jej przewodniczącego Borysa Budki. Obaj politycy twierdzą, że nikt z PO nie rozmawiał z nimi o nadchodzącej decyzji. Jako powód wyrzucenia z partii podano działania na szkodę Platformy. Obaj politycy podkreślali potrzeby dogłębnych reform w Platformie. W ostatnim czasie część działaczy tej partii napisała do Borysa Budki list otwarty, w którym domagają się zmiany w PO. Neumann, za mało chłodnej głowy. Sytuację wewnętrzną w Platformie Obywatelskiej komentował na antenie Polsat News Sławomir Neumann. Pytany o list otwarty polityków PO, stwierdził, że Borys Budka na pewno sam podpisałby się pod wieloma tezami tam zawartymi. List otwarty parlamentarzystów PO nie jest o tym, że Borys Budka musi odejść, tylko że jako PO potrzebujemy poważnej rozmowy, namysłu i zmiany programowej, ideowej, którą musimy przejść. Musimy dać Polakom dobrą ofertę po tym po wyjściu z pandemii. To PO musi mieć dobrą odpowiedź z Borysem jako przewodniczącym partii, ocenił. Dziś wieczorem mamy spotkanie wszystkich parlamentarzystów z Budką, nie tylko z sygnatariuszami listu. Zresztą pod wieloma tezami jego mógłby podpisać się i on sam. Startując na szefa PO, mówił, że zmiany są potrzebne, poinformował. Jak przyznał polityk, dziś w PO jest za dużo emocji, a za mało chłodnej głowy. Jestem przekonany, że chłodna głowa wróci i, na spokojnie, w PO wszystko sobie poukładamy, stwierdził. Dziś zapadnie decyzja o dymisji Budki? Poseł PO, bunt oficerów pokładowych. Dziś odbędzie się debata wokół propozycji dymisji Borysa Budki ze stanowiska szefa Platformy Obywatelskiej, oświadczył poseł tej partii Bogusław Sonik. We wtorek wieczorem ma odbyć się zamknięte spotkanie posłów Platformy Obywatelskiej, podczas którego parlamentarzyści rozmawiać będą o kondycji partii i przyszłości jej szefa Borysa Budki. W radiu RMF FM prowadzący poranną audycję Robert Mazurek, rozmawiając z posłem PO Bogusławem Sonikiem, poinformował, że dotarł do zamkniętej grupy polityków Platformy w mediach społecznościowych. Jeśli większość z nas nie zażąda dymisji Borysa, to po Platformie nie będzie czego sprzątać, miał pisać jeden z członków tej grupy.
Poseł Sonik oznajmił na to, że dziś odbędzie się dyskusja parlamentarzystów PO. Przyznał, że na pewno toczyć się będzie debata wokół propozycji o dymisji Budki ze stanowiska przewodniczącego. Podejrzewam, że zwolenników Borysa Budki będzie więcej niż tych, którzy by chcieli takiej zmiany, ocenił. Dalej wskazał, że partia powinna być gotowa do debaty wewnętrznej na każdy temat. Pytany, czy Budka panuje nad partią, Sonik oznajmił, że jest pewien bunt na pokładzie oficerów. Ale Budka został wybrany głosami wszystkich członków PO i oni decydują o tym, kto jest przewodniczącym. W regionach i kołach ma zaufanie, wskazał. Wtorkową naradę ma poprowadzić przewodniczący Platformy, a nie jak w przypadku obrad klubu KO jego szef Cezary Tomczyk. Tematów do omówienia jest kilka, przede wszystkim upubliczniony w zeszły piątek list 54 parlamentarzystów PO i KO, w którym znalazł się apel poważną debatę i zmiany w Platformie Obywatelskiej. Bez daleko idących zmian nie mamy szans utrzymania pozycji lidera opozycji, a w przyszłości wygrania wyborów, podkreślili autorzy listu. Sygnowali go m.in. były lider PO Grzegorz Schetyna, obecny wiceszef partii Bartosz Arłukowicz oraz szef senackiego klubu KO Marcin Bosacki.